Mój program... Mój program doda... No, bla, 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 bla. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z gry theHunter Call of the Wild. Moi drodzy, czas troszeczkę pogonić te gameplaye, bo troszeczkę je zlekceważyłem i trzeba ponagrywać parę odcinków. Reksio już czeka, widzicie. Niestety nie będzie świątecznie, niestety nie będzie czapeczki, ponieważ ta czapka jakoś, nie wiem czemu, ale gryzie się z actionem. Krzaczyło. Dobrze, że zobaczyłem, dobrze sprawdziłem próbne nagranie. No niestety kolor niebieski jakoś gryzie się z zielonym. Mówię tutaj o green screenie. I co będziemy dzisiaj robić? Moi drodzy, oczywiście będziemy polować w tym rezerwacie. Jesteśmy już prawie na północy. Będę te-, też chciał się dostać do kolejnego schroniska, które jest odległe ode mnie o jakieś osiemset metrów, może nawet kilometr. Oczywiście ten rezerwat jest po update'cie. Mam nadzieję, że będzie tak dobrze, jak było przed chwilą, dosłownie na transmisji. Także moi drodzy, zaraz wam powiem, gdzie pójdziemy. Zaczynamy z tego samego miejsca, co zaczęliśmy ostatnio. Nie wiem, czy tu strefy wodopoju się pozmieniały, czy nie. Wiem, że mulaki piją od godziny ósmej i też chyba aligatory odpoczywają też w ta-, tych samych godzinach, ale to mogło ulec zmianie, bo przecież był update. Moi drodzy, jesteśmy tutaj, tutaj też polowaliśmy na mulaki, jeden mulak piękny mi uciekł, ale to już jest historia. Pójdziemy sobie na te jeziorka, które się zwą, czekajcie, mulak białogonowy od ósmej do jedenastej, ja mam godzinę dziewiątą, czyli możemy się tam przejść, bardzo chętnie tam pójdziemy. Zaznaczę sobie tą kropelkę i możemy ruszać, ale też mówiłem, że będę się chciał dostać do schroniska, no więc moi drodzy, schronisko jest aż tutaj, czyli północno-wschodnia Koliba, tak się nazywa to schronisko, czyli idziemy na północny wschód, moi kochani. Zaczynamy i ruszamy, bo przed nami daleka podróż. Gdzie to pójdziemy? Gdzieś tutaj, Reksio gotowy, aha. I moi drodzy, jak widzicie, nie mam przy sobie żadnego sztucera, bo dzisiaj będziemy polować kijem. Tak, moi drodzy, zaraz jakiś kij sobie znajdę i będę polował tylko i wyłącznie kijem na zwierzęta, które są dostępne w rezerwacie Mississippi, rezerwat Acres. Nie będziemy mieć sztucerów, dzisiaj tak spróbujemy, ale po prostu będziemy łapać zwierzęta w ręce. Dobra, moi drodzy, żartowałem, mam oczywiście przy sobie sztucery. Ciekawe, czy zgadniecie, zgadniecie, co to jest za sztucer. Oczywiście duża zmiana, bo bardzo dawno tego sztucera nie używałem. Jest to M jeden Iwaniec, czyli sztucer z drugiej wojny światowej używany przez amerykańską armię, czyli Garand. Na drugim miejscu mam, moi kochani, oczywiście Rangera na szopy. Na trzecim miejscu mam... No właśnie, co to jest za sztucer? Jak myślicie? Oczywiście, moi drodzy, jest to Kulman, ostatni wariant kolorystyczny tego sztucera, którego sobie nie kupiłem. Postanowiłem, że dzisiaj sobie go kupię, bo troszeczkę zarobiliśmy na polowaniach, a raczej na live'ach. Także, moi drodzy, jeszcze zapomniałem w sumie tutaj z ekwipunku wybrać odpowiedni celownik. Załóżmy sobie czterdziestkę dwójkę i zobaczymy, jak to pójdzie. Tam mam jakieś tropy od naszej przyjaciółki. No, nawet nie wiem, co są za tropy, bo nie mogę tego podejrzeć. Yy.
Tylko, no, okazja na polowanie, ale co to za okazja, to nie wiem. Dobra, moi drodzy, idziemy lasem. Myślę, że będzie dobrze, nie? Oczywiście wabiki sobie pozmieniałem na ten rezerwat. Zobaczymy, jak pójdzie. Liczę, że będzie dobrze. Liczę, że coś upolujemy. Oby, bo bym się wkurzył, także zasuwamy. Ja też chyba jakąś inną drogą ostatnio szłem gdzieś tutaj. Czy tu? Powiem wam szczerze, że nie pamiętam. W każdym bądź razie w tej kotlinie tutaj jest sporo aligatorów i mam nadzieję, że jakiegoś aligatora spotkamy i uda się upolować. Oczywiście do aligatora będę strzelał z M jeden Iwaniec. Pięciostrzałowy sztucer, bardzo mocny. I go troszeczkę poprawili, ale nie w tym update'cie, tylko kilkanaście miesięcy temu, bo był mega duży odrzut. Nie dało się z tego po prostu strzelać, była masakra. A teraz jest troszeczkę łagodniejszy dla naszych rąk, także nam rąk nie oderwie. Idziemy zobaczyć, czy tam za zwierzaki. Oczywiście standardowo lornetka w oczy i się rozglądamy, bo teraz podobno zwierzaki nas wyczują, jak to mówił Filodeusz, z dwustu metrów, także trzeba się y, troszeczkę no, inaczej nauczyć polować. Trzeba się dostosować do takich warunków, jakie mamy, czyli, moi drodzy, musimy być uważni. Nie możemy też tak biegać. Mi się to za bardzo nie podoba, ja bym chciał, żeby było tak jak wcześniej, żeby te zwierzaki tak bardziej podchodziły, no ale nie ma na to wpływu. To już twórcy zrobili tego update'a i do nich należy te zadanie. Najważniejsze, że cały czas wspierają ten rezerwat swoimi łatkami. Dobra, moi drodzy, nieważne, lecimy teraz jak najszybciej nad to jeziorko i będziemy się rozglądać, czy jakiś mulak się nie będzie kręcił, ewentualnie. No i właśnie o wilku mowa. Kurde, ucieka mi, no. Dwa samce bodajże, czekajcie. Może jakiś będzie ładny. Ja mam prychacza gdzieś koło siebie. Kurde, po co ja tak biegłem, no. Za bardzo się pośpieszyłem, mam prychacza. Gramy. Mm-hmm. To mi się to zdaje, moi drodzy, że naprawdę te zwierzaki nas wyczuwają z takiej odległości. Ale sprawdźmy sobie na tamtym krzaku. Dzisiaj zwiedzamy i polujemy. Przejdę się na razie w tą stronę. Wiem, że one pobiegły, ale może jeszcze jaki tam mulak siedzi, nie? Czekajcie. dwieście cztery. Wróciły do strefy wodopoju. Poczekajmy, może przyjdzie jeszcze jakiś kolega ładniejszy. Czwóreczka, czyli M jeden Garand jest sam raz. Możemy strzelić do tej czwóreczki. A co się będę? Na hita. Chyba, chyba że znikł. <laughs> Uciekają dziewczyny. Dobra, dziewczynami się nie przejmujmy, ale ten mulaczek dostał na hita, najważniejsze. I rozejrzyjmy się po bokach, bo myśmy tu już chyba szli. Tak, tak, szliśmy tutaj i zwiał mi jeden mulak. Bardzo fajnie, bo mam pierwszego mulaka ustrzelonego. No jak to nie odpowiedzi? Aha, brak trafienia w organ żywotny, czyli strzeliłem w kręgosłup. Super. Zepsułem tego mulaka, ale to nic, zatwierdzam.
Zobaczmy sobie tam dalej, czy te mulaki jeszcze gdzieś się kręcą. Chyba nie. Nic na to nie wskazuje. Dobra, pójdziemy sobie jednak, moi drodzy, troszeczkę inną drogą, okrężną, w lewo. Bo tam też sobie zaznaczyłem i idziemy. Najważniejsze, że mamy mulaka pierwszego upolowanego na tym gameplayu. I idziemy dalej. Jak nagrywam gameplay, to mi się wydaje, że bardzo szybko mi ten czas upływa. Ja się też staram te gameplaye nagrywać tak gdzieś do dwudziestu minut. Ale dzisiaj będzie troszeczkę dłużej. Troszeczkę dłużej pogramy, postrzelamy. Chyba że te strefy wodopoju się nie zmieniły, nie mam pojęcia już ogólnie. No tam już mi się nic nie wyświetli, za duża odległość, ale lecimy. Zobaczymy, czy ten rezerwat bardzo ucierpiał po tym update'cie, czy nie. Wszystko się okaże. Przejdziemy się też na drugie jeziorko. Podskoczyłem sobie, bo nie wiem, czy mi się nagrywa dźwięk z gry. Chyba się nagrywa. Tam coś łazi. Mulak chyba, bo widzę różki. W sumie nie wiem, co tam się kręci, powiem wam szczerze. Czekajcie. Ja sobie zazna-, nie, odznaczę sobie na razie. Mój program do nagrywania też miał update'a. Action. No on jest tak często aktualizowany, że naprawdę. Raz w tygodniu to macie aktualizację, ale to dobrze. Ostatnio aktualizacja była do kart A M D, do Radeonów, coś poprawiali z Vulkanem. Ja nie znam y, tej technologii A M D, bo nie używam tej kart i nawet jak szukałem jakiejś karty do gry, gier, to do nagrywania, streamowania, to mnie interesowała tylko Nvidia. To lecimy dalej. No musimy teraz uważać, musimy się przestawić. Kurczę, będzie ciężko polować, streamować, no ale zobaczymy. Lecimy na razie z pieskiem. Na razie cisza i spokój, jeśli chodzi o to jeziorko. Tu je gdzieś widziałem. Pewnie mulaki, ale pewności nie mam. <clears throat> Pójdziemy sobie teraz. Jest i aligator. Ostrzega, ale gdzie? Gdzie on jest? Tu? Nie wiem, czy tutaj nie jest. Podejdźmy jeszcze, przybliżmy się tam troszeczkę. Poczekajcie, tam coś widzę. A teraz mulaki wracają w drugą stronę. dwieście czterdzieści jeden, ładny, ale jest za daleko. Podejdziemy, zobaczymy. Jak się odezwie jeszcze raz, to może zlokalizuje jego obecność. Albo on zlokalizuje mnie. <clears throat> Więc zobaczymy. Pójdziemy po tej wodzie.
Odpoczywa, na pewno odpoczywa, bo teraz mają odpoczynek w tych godzinach. Bodajże od dziesiątej. No to już prawie. Mhm, mówiłem, że tutaj jest, tylko czekajcie, bo on się teraz przemieszcza. Tu widziałem ogon, czyli idzie w tę stronę. Albo w tę. Nie wiem. Podejdziemy jeszcze. Może mi nie ucieknie. Reksio na razie nie warczy, tylko nie chce iść. Poczekajcie, moi drodzy, jak spotkam tego aligatora, to wam dam znać. Słuchajcie, aligator jest gdzieś blisko. Bo Reksio warczy, cały czas warczy. Niepokoi się, ja zresztą też. Reksiu, nie bój żaby. W sumie mogę wstać. Bo coś mi się to zdaje, że on zwiał już. Poszedł sobie. Pies już nawet nie warczy. A, on tutaj chyba odpoczywał. Bytował. Nie wiem, gdzie polazł, moi drodzy. Chyba zwiał, po prostu poszedł pod wodę. Lecimy do kolejnego jeziorka. Tutaj sobie przejdziemy, czyli powrót, można powiedzieć. Albo pójdziemy po prostu tutaj. No czemu nie? Czekajcie, bo yy, widzicie, yy, tu źle zaznaczyłem. Jeszcze zobaczę tutaj te tropy. Pewnie należą do mulaków, bo je tutaj widziałem niedaleko, jak przebiegały właśnie. A z tym aligatorem to nie wiem. Podejrzewam, że poszedł pod wodę. Schował się. <clears throat> Reksio go przez jakiś czas przez jakiś czas czuł, nie? Czekajcie, tam mamy indyka. Zobaczymy zaraz. Może nie odleci. Samiec tutaj się kręcił. Na tych polach gdzieś. No ale gdzie? No gdzie jesteś, indyku? No już chyba zwiał, szkoda. Reksio chyba nie będziemy mieli dzisiaj indyka. Pewnie go spłoszyłem, idąc szybko. A tutaj też są indyki. Zobaczmy na tym polu, czy jakiś indyk nie paraduje.
Nic. Dobra, moi drodzy, chodźcie. Idziemy. Moi drodzy, znalazłem ślady tego aligatora amerykańskiego. Zdaje się, że on przeniósł się do kolejnego jeziorka. Biegnie kłusem. Kawał drogi się przebiegł i tu jest kolejne jezioro. Właśnie o tym jeziorze mówię. <clears throat> Może tutaj go spotkamy, kto wie. A to ci dopiero cwaniaczek. Przeszedł sobie do kolejnego jeziora, do znacznie większego. I zobaczymy. Tu już straciłem trop. Na pewno nie odfrunął. Tam jest chyba jakiś aligator, zaraz zobaczymy. Tam gdzieś był aligator, kurczę, tylko gdzie? Widziałem ogon i straciłem go z oczu. Kurde, gdzie ja tak przyglądałem się. Jeszcze tutaj zajrzę. Może w ten sposób go wyczaję. Nie wiem, moi drodzy, straciłem go z oczu. Widziałem go przed chwilą i niepotrzebnie, nie dało się też go zaznaczyć, bo ciężko go było nawet z takiej odległości zobaczyć. Widziałem tylko jego ogonek. Tam samica już się denerwuje, ale to nic. Dziwne jeziorko, niezbyt głębokie, tam są może większe głębokości. O, mulaki. Ale nic specjalnego. Małe osobniki. Chodźcie, podejdziemy tam na środek zobaczyć. Tylko nie wiem, czy mi na to pozwoli moja postać. No nie chcę też sobie zmoczyć za bardzo jajek, więc może tyle wystarczy. Ciekawe jeziorko, nie powiem. No samica tam się dalej stresuje, ale niech się stresuje, niech ona mi da spokój, to był samiec. Nie ma tych ładnych mulaków. Same samice. Dziewczyny.
Nic mi się tutaj nie wygeneruje. Mogliby to... Cyraneczka się pojawiła. Dwójka, dwieście siedemdziesiąt cztery metry. Matko Boska, jak daleko. Aligatora nie znalazłem, ale odezwały się jakieś mulaki. Nawet wtedy, kiedy stałem, ostrzegają. Idziemy powolutku. Musimy jednak zmienić taktykę i iść na spokojnie. Nie ma sensu biegać. Skończyły się czasy biegania. Teraz trzeba chodzić powolutku, na kucaka, żeby nas nie usłyszały. Ale wiecie co? Pierwsze minuty, które tutaj spędzam na Mississippi, no to powiem wam, że kiepsko. Kiepsko po tym update'cie. Będzie ciężko. Patrzę też na ilość F P S-ów, no i też bardzo malutko. Podkręcili grafikę. Kosztem zmę- zmęczenia naszych kart. No tutaj są mulaczki, widzicie. O, jaki ładny, dwieście sześćdziesiąt pięć. Kurde, strzelam, nie ma co czekać. No, co jest? Ziomuś! Gdzieś ty poszedł? Wracaj tu. Jak mi mogłeś zobaczyć? No moi drodzy, litości ten to tak, ale tamten... Kucnąłem przecież i ładny osobnik mi uciekł. dwieście sześćdziesiąt pięć, no super. Super, dzięki wielkie. Poczekam tu na niego. No nie, no przypał. Taki ładny mi uciekł. No tam trywialna jedynka, to nawet nie ma sensu strzelać, szkoda amunicji. Ale ten był piękny. Szkoda, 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 moi drodzy, uciekł mi. Hmm. Był przepiękny. dwieście sześćdziesiąt pięć.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Teraz idą koleżanki jego, widzę. On się tam dalej drze? Ostrzega, ciekawe dlaczego. Poczekajcie, podejdziemy sobie tutaj do tych krzaków. Ja trochę powabię. Może przyjdzie, zaraz się okaże. Już miałem strzelić, a on dyla. Poczekajcie chwilę, moi drodzy. No i moi drodzy, jakieś tutaj mulaki przychodzą, ale to nie jest dwieście sześćdziesiąt pięć, trywialna samica. sto dziewięćdziesiąt samiec. sto sześćdziesiąt jeden, a gdzie ten dwusetka? Nie wiem. Och, może tam gdzieś będzie szedł. Gdzie on za mną tak się dzierają? Same samiczki. Niedobrze, niedobrze. Samca nie ma. sto sześćdziesiąt jeden, tamten jest trochę większy, ale i tak nie tak duży jak ten, co mi zwiał. Czekajcie, czekajcie. Chyba on. Nie, to sto sześćdziesiąt jeden. Gdzie ten dwieście?
No już uciekł. Widzicie, jak to działa? Albo jakiś aligator podszedł i dały nogę, czy co? Ostrzega. Dziewczyny nie uciekają. Czekajcie. Jest! Szybciutko lofcik, zmieniaj spluwę. Dobra. Strzeliłem do niego, ale stado. Strzeliłem do niego i zobaczymy, z jakim efektem poszło. Zaraz zobaczymy. Pytanie jest takie, czy trafiłem? Trafiłem, moi drodzy. Trafiłem tego pięknego mulaka. Dobrze, że poczekałem, przyszły z powrotem. Ta taktyka jednak się nie zmieniła. I zaraz zobaczymy, co to za osobnik. Złotko! dwieście czterdzieści jeden, niewiele brakło do diamencika, ale myślę, że jest spoko. Albo weźmy sobie teraz go, zbadajmy. No i całkiem, całkiem ładny. Albo resetuj widok, żeby był prościejszy trochę. Dobra, możemy tak zachować. Piękny, naprawdę piękny. Nam się trafił. Niewiele też brakło, sami widzicie. Ale spoko, zatwierdzamy. Pięknie. Mamy kolejnego mulaka na dzisiejszym gameplayu. Tamten nie wyszedł, bo muszę, muszę się przyzwyczaić do innego sztucera. Teraz strzelam z M jeden Iwaniec. Też można strzelać do mulaków na hita. Sami widzieliście, że spoko to poszło. No i co? Lecimy za nimi, czy idziemy tutaj w poprzek, czy może... Wiecie co? Ja tutaj nie pójdę, tylko pójdę tam, gdzie miałem iść. Aligatorowe jeziora, czyli pójdziemy do tego schroniska. Ono jest teraz najważniejsze, tylko tak, żeby się wybrać do tego aligatorowego sch-, czekajcie, aligatorowego jeziora, tu mamy mulak białogonowy, od, no to już po piciu, ale możemy w sumie iść tędy, tutaj. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Tak coś zaznaczę sobie tą miejscówkę i zasuwamy, moi drodzy. Jak się będzie coś działo, to się do was odezwę. Moi drodzy, spróbujemy z kaczuszkami. Syreneczki tam sobie siedzą, piją wodę. Spróbujemy wziąć kulmana i strzelić do tych kaczuszek. No daleko są, ale to nic nie szkodzi. Spróbuję. O kurde. Trafić trafiłem, <laughs> tylko nie wiem. O nie! Dobra, wystarczy. Chyba trafiłem dziewczynkę, chociaż liczyłem na tę dwójkę. No ale poczekamy, aż dopłynie. Gdzieś tam jest. Musimy poczekać, aż się tu pojawi. Jest. Będzie płynąć sto metrów i zbliża się. Poczekamy trochę.
I powiem wam szczerze, że ciężko się teraz poluje na Missisipi. Zwierzęta naprawdę przed chwilą biegłem. Wiem, że biegłem niepotrzebnie. No ale słuchajcie, w stosunku do nagrywania gameplay, to ja nie mogę sobie pozwolić na y, chodzenie na kucaka cały czas. Po prostu ten gameplay będzie trwał godzinami. Ja nie chcę polować teraz dwie godziny na jednego zwierzaka. Chcę, żeby było jak dawniej, więc te gameplaye, powiem wam szczerze, będą znacznie dłuższe teraz. Bo naprawdę będzie trzeba chodzić na kucaka. Zwierzęta, co mają teraz szósty zmysł, co mi się troszeczkę to nie podoba, jeśli chodzi o nagrywanie. Do live'ów nie mam się co przyczepić, ale teraz będzie ciężko naprawdę do, do nagrywania gameplay. <clears throat> Troszkę lipka, no ale niestety taki jest update, nic na to nie poradzimy. Zaraz ta kaczka tutaj przypłynie i możemy ogarnąć. Tutaj fruną kolejne bodajże. A, to już chyba uciekły. To jest tylko tekstura, moi drodzy. Jeszcze nie obniżyły tego lotu. Zobaczymy. Chyba trafiłem tą dziewczynkę, tak mi się wydaje. Tą kaczuszkę. Tak, tak. Tutaj poszedł pocisk. Celowałem zupełnie w samczyka. Trafiłem w trywialną dziewczynkę. Zatwierdzamy i idziemy dalej. Także z Kulmana polecam strzelać. Fajny sztucer. jeden, dwa. Jest git. Lecimy dalej. A ja się muszę koniecznie dostać do schroniska i będziemy kończyć tego gameplaya. Tam gdzieś misiek się odzywał, tutaj też są indyki, Mariany, czy też wschodnie. Czekajcie, no tak, tylko pewnie już pouciekały. Będzie ciekawie, będzie ciekawie. Jeszcze jutro live'ik na wilki, zobaczymy jak pójdzie w tajdze. Bo wcześniej na update'ach można było naprawdę blisko w miarę podejść, a nawet i biec. Zwierzęta się nawet nie zorientowały. A teraz jest gorzej. Ja idę dalej szybciutko. Będzie teraz znacznie więcej pauz na gameplayach. Albo już mogę tutaj zaznaczyć. Będzie trzeba się rozglądać. Słuchajcie, moi drodzy myśliwi, przede mną jest indyk. Idę bardzo powoli. Miał zew godowy. Nie może mnie zauważyć, bo idę bardzo cichutko. Znaczy, nie może mnie usłyszeć. Zauważyć to mi może, bo jestem na widoku, ale gdzieś tutaj ten indyk się kręci. Mamy też ślady chyba miśka. Mhm, biegnie kłusem. No super. A indyk? Kurczę, nie wiem, czy jest tutaj jeszcze, czy nie.
Czekajcie, idzie. Dostał w kuper, ale był jeszcze... No samiec, właśnie, przeładuj. Może leci w moją stronę, gdzieś tutaj. Kurczę, strzeliłem do dziewczyny, a był jeszcze inny, być może chłopak. Zabierajmy rosół, brąz, super, zatwierdzamy. No i widzicie, uciekł mi. No i dobra. Ważne, że jest upolowana i dziewczynka. Tu był gdzieś chłopiec, mogłem się jeszcze wstrzymać, ale nie spodziewałem się, że tutaj będą. Albo i dziewczynka była, nie było chłopczyków. No, chyba dwie dziewczynki, nawet trzy były. Tak tutaj wnioskuję po tych tropach. Zobaczmy, tu są jeszcze kolejne. Był chłopczyk, chłopiec? Był, był. Był chłopiec, odfrunął. No nic, moi drodzy, idziemy do schroniska i kończymy dzisiejszego gameplaya. Liczę oczywiście na wasze komentarze, co myślicie o zwiększonej czujności zwierząt. I jak macie jakieś pomysły, jak teraz <laughs> nagrywać gameplaye, nie biegając, to liczę na wasze kreatywne pomysły, bo teraz będzie bardzo ciężko. Ja głównie biegam, bo tak jest mi najlepiej podczas nagrywania. Po prostu przemieszczam się z jednego miejsca na drugie i przy tym po prostu jak coś spotkam, to poluję, nie? Mi się to nie za bardzo podoba, tak zwiększona czujność. Wcześniej było ok. Nie mam nic do dodaniu kolejnych zwierząt. Jest spoko, ale sami widzicie. Jest też ciężko, nie? Do nagrywania gameplay, no to za bardzo się nie nadaje. Dobra, zapisujemy i kończymy dzisiejszego gameplaya na nowym update'cie. I tutaj zaczniemy i zostało nam bardzo mało miejsca do zwiedzenia. Bo najprawdopodobniej jeszcze tutaj się przemieścimy. Tutaj nie musimy iść, tu są jeszcze te pytajniki. To podejrzewam, że są to jakieś punkty informacyjne. Tutaj mamy jeszcze punkt obserwacyjny i tutaj ostatni punkt obserwacyjny. A coś z tym się zwiąże kolejne ciekawe miejsca do zwiedzenia. Dobra. Odkrywamy. I moi drodzy, to już będzie wszystko w dzisiejszym gameplayu. Oczywiście dział komentarzy zostawiam wam. Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za poświęcony czas. Trzymajcie się do następnego odcinka. Hej, pa! Pa!